O kobiecej przewrotności. Byli rŏz jedni ludzie, mieli wszysko, co im do szczęściŏ było potrzeba. Tylko zgody u nich niy było. A nojbardzij to już ta baba. Jak sie uwziyna na swojigo chłopa, że je stary, że sie niy podobŏ, że je niyzgrabny, do niczego. No i tak, ôd jednego do drugigo, kłōcili sie, wadzili sie, że tymu kōńca niy było. Rŏz se tyż baba myśli:
Na czy jŏ sie tak muszã do grobowej deski z tym chłopym tropić? Corŏz je gorszy, corŏz je dokuczliwszy.
A ô sobie niy pōmyślała, że ôna tyż mu dokuczŏ. I poleciała do Cieszyna, do jednego aptykŏrza.
Panie aptykŏrzu, bydōm tacy dobrzy, dajōm mi co na szczury jakōm truciznã, ale coby to niy bolało, a coby to było skuteczne.
Ôna cosi kōmbinuje i chce kogoś zgładzić ze świata. Dobrze, babko, dobrze. Dostaniecie to ôdy mie, ale to niy bydzie zaraz działać. To bydzie takŏ trucizna, po której sie zaślepnie. Musicie kożdy dziyń do jŏdła, coby chłop niy widzioł, wsypać mu po kapeczce tego proszku, a musi to być wsute do kuzi zupy. Kożdy dziyń zabijecie czŏrnŏ kura abo czŏrnego koguta, ugotujecie i po kapeczce mu do rosołu tego proszku bydziecie sypać. A jak już potym cołkiym stuśnie, zaniewidzi, to bydziecie z nim już mogli zrobić, co bydziecie chcieć.
Dziynki, aptykŏrzu.
Baba poleciała do chałupy, prziszła, mōwi do chłopa:
Cōż żeś ty je, chłopeczku, dzisiej taki blady? Czy ci co je?
Na to, żem przeziōmb, jak żem pusty w stawie robiōł, kiedy woda ryby chciała mi zebrać.
No widzisz, widzisz, jŏ tyż ô tobie myślała, żeś isto przeziōmb. Tak kuckŏsz, jŏ ci ôto prziniosła proszków z miasta, a żebyś sie kapkã zesilił. Zabijym ci kurã i sie wylyczysz.
Chłop se myśli:
Co ta baba takŏ dobrŏ sie dlŏ mie zrobiła? Coś tu je nieczystego. Dobrze, babeczko, to już mi nawłōż, kejsik je takŏ szykowna.
Baba sie niy dała pytać. Jyny warzyła, gotowała, a chłop jŏd a jŏd, a pokaszliwoł tydziyń drugi, a tłust, tak że już w kōńcu myśli se:
Tōż jŏ bydã furt tłusty, a jŏd, a jŏd, a robota w polu stoi. Co ta moja baba kōmbinuje?
Ôna sie tak na niego rozpatrzy i mōwi:
Chłopeczku, a niy zdŏ ci sie, że kapkã słabij na ôczy widzisz?
Chłop sie kapnōł, że baba isto chce, żeby ôn zaślep, i mōwi:
Babeczko, jakiś 100 dziyń gorzej widzym. Niy wiym, co sie ze mnōm robi. Na przeca to już niy taki stary, a czy tu niy ôślepnym?
Baba ani sie niy mogła utrzymać ôd śmiechu, co jōm tak ucieszyło. Wyskoczyła na pole, roześmiała sie do fartucha, myśli se:
O, już jŏ sie tego starego łacha pozbędym. Już mie ôn niy bydzie do roboty naganioł. Już mi niy bydzie dokuczoł.
A chłop dalij pojodoł. Teraz już wiedzioł, czymu baba go tak dobrze żywi. Jak już mu sie zdało, że ma tego dość, mówi jedyn dziyń babie:
Babeczko, jŏ już nic na ôczy niy widzym. Bydã musioł tu tak siedzieć w tyj izbie. Przecież jŏ niy wydzierżym. Przeca bydzie mi smutno, a robota w polu stoi, a jŏ nic niy mōm zrobiōnego. Chciałoby mi sie popatrzeć na pole, ale kiedy pōjdã, kiedy nic niy widzã?
Baba już sie teraz uśmiechała, choć chłop na niōm patrzoł, bo wierzyła, że je ślepy, i mówi:
Tōż, chłopeczku, dyć jŏ cie wykludzym, dyć sie niy starej, dyć jŏ cie niy ôpuszczym, choć niy bydziesz widzioł, na pōdź ôto, weź se czopkã, tu jōm mŏsz, włōż se.
Chłop włożył czopkã, baba chyciła go za rynkã i idōm w pole. Baba mu mówi:
Tu je stodoła, widzisz co?
Ani stodoły niy widzym.
A tam hanej las daleko, widzisz?
Ani lasu.
Tōż pōdź, pōjdymy kole pola, to byś chociŏż tego powietrza kapeczkã nawdychoł, a chociŏż tego słōneczka kapeczkã na sobie poczuł. Pōdź, pōdź.
I chłop idzie, idzie, aż doszli nad staw, nad stawym baba se myśli:
No teraz do stawu go niy wkludzym, trzeba cosik pomyśleć.
Na chwilę myśli i mówi chłopu:
Wiysz, chłopeczku, co? Tu je teraz takŏ przykopka małŏ, ale przez tã przykopkã musisz przeskoczyć, bo jednak jōm tak ôto zwyczajnie niy przekroczysz.
Ale babeczko, pokaż mi, jak to przeskoczyć, bo jŏ niy bydã umioł.
Baba głowã straciła, stanęła przed chłopem i mówi:
No teraz ci pokŏżym, jak sie skocze.
Chłop tyż iny na to czekoł, jak tyż niy popchnōł babã, baba buch do stawu do wody, a była tam dosyć szykownŏ głębszka w tym miejscu. Tōż zaczęła krzyczeć:
Chłopeczku, ratuj, ratuj, dyć sie już topiym, na roztomiły, już niy mogym.
A chłop jij mówi:
Babeczko, jakōż mōm cie ratować, kiedy nic na ôczy niy widzym?
I baba jakosi z płatki do brzegu sie dostała, bo tych sukni szerokich miała na sobie sporo, tak jōm to na wodzie trzymało i tak sie ôd śmierci uratowała. A chłop wziōn porzōndny kij i babie tak przyłożył, że już ôd tego czasu truć sie jej niy chciało.
Hej, szalała, szalała, hej, bo jej się pić chciało.
Ale jo nie będę, ale jo nie będę, ej, bo chłopców nie mało. Ale jo nie będę, ale jo nie będę, ej, bo chłopców nie mało.
Hej, z kamienia na kamień, hej, przeskakuje srocka.
Tego chłopca kocham, tego chłopca kocham, hej, co mo corne łocka. Tego chłopca kocham.